Miasto! Dziesiątki tysięcy samochodów, setki tysięcy mieszkańców. W takich warunkach nie trudno błąd.
Wypadek komunikacyjny ma miejsce w Polsce średnio 3-4 razy na godzinę, a przecież nie tylko wtedy potrzebna jest pomoc.
W mieście takim jak Szczecin na karetkę czeka się średnio 5-8 minut. To dość krótko, ale dla niego i tak za późno.
Nic dziwnego, że nikt nie udzielił pierwszej pomocy. Podejmuje się tego tylko 15% świadków. Przy nagłym zatrzymaniu krążenia ratownicy praktycznie nie mają już kogo ratować.
My jednak przez prawie pół roku w kampanii Nawet dziecko to potrafi dzieliliśmy się dobrą wiadomością. Pomagać może każdy i nie jest to trudne.
Co więcej, postanowiliśmy to udowodnić. Aby to zrobić, zaczęliśmy od zdefiniowania problemu. Świadkowie wypadków rzadko udzielają pierwszej pomocy. Lecz jak poprawić ten stan?
Pracowaliśmy w czwórkę, a za cel obraliśmy sobie zachęcenie lokalnej społeczności do nauki i udzielania pierwszej pomocy.
Obszarami naszych działań były przestrzeń publiczna, media i media społecznościowe oraz kursy i szkolenia.
Opracowaliśmy serię trzech plakatów informacyjno-edukacyjnych, przy tworzeniu których merytorycznie wsparło nas Harcerskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe ZHR, a produkcję sfinansował Urząd Miasta Szczecin.
Prowadzenie ponad 4000 plakatów rozpoczęliśmy od komunikacji miejskiej.
Przystanki, autobusy, tramwaje. Zawarliśmy porozumienie z Zarządem Transportu Miejskiego w Szczecinie i ze spółkami komunikacyjnymi. A to dopiero początek.
Potem przyszedł czas na przychodnie, urzędy oraz biura, sklepy i inne miejsca pracy. Rozprowadzaliśmy setki plakatów, a ich prawie nie ubywało. Wtedy wpadliśmy na kolejny pomysł.
Zgłosiliśmy się do Zachodniopomorskiego Kuratorium Oświaty, które objęło kampanię honorowym patronatem, co pozwoliło trafić do blisko 80 placówek oświatowych. Równolegle zaś działaliśmy w mediach.
Dziesiątki komentarzy, setki kliknięć i reakcji, zasięgi sięgające 30 tysięcy. Dzieliliśmy się postępami i nowinkami z kampanii.
W skrócie wzbudzaliśmy poczucie zaangażowania u naszych beneficjentów, a przy okazji zainteresowanie mediów.
Prasa, radio, wreszcie patronat medialny TVP3 Szczecin. W mieście nie tylko było widać, ale i słychać kampanię. W końcu podjęliśmy kolejną interesującą współpracę.
Na zaproszenie organizatorów przygotowaliśmy i wraz z naszym partnerem przeprowadziliśmy warsztat szkoleniowy na szczecińskim jarmarku bożonarodzeniowym.
A to nie wszystko, bowiem już na samym początku kampanii, poza trzema plakatami opracowaliśmy 7 tablic edukacyjnych w formie pakietów. Zostały one rozesłane do jednostek terenowych Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej w całej Polsce, by służyć szkoleniu dzieci, młodzieży i dorosłych.
Nie widzimy się po raz ostatni. Do zobaczenia w kolejnej edycji.